Cześć, nazywam się Karolina Wojciechowska. Jestem fotografem wizerunkowym, prowadzę firmę Fotografia Kobieta Biznes. Jeżeli nie jesteś pewna, czym jest fotografia wizerunkowa, proszę posłuchaj. Celem sesji wizerunkowej jest pozytywny odbiór Twojego wizerunku. Dobrze przygotowana i wykonana sesja sprawi, że będziesz bardziej rozpoznawalna, zdobędziesz lojalność i zaangażowanie swoich odbiorców, a co za tym idzie, zwiększysz sprzedaż usług i produktów.
Get this money.
Teraz powiem Ci o sesji Smart Business, która jest idealna dla przedsiębiorców, którzy mają ograniczoną ilość czasu i potrzebują dosłownie kilku zdjęć. Jakie wykonamy zdjęcia? Portrety, zbliżenia twarzy, półsylwetki, całej sylwetki w pozycjach siedzących i stojących. Rodzaj zdjęć zależy od tego, co chcesz pokazać swoim odbiorcom. Czy chcesz ich zainspirować, czy zwiększyć sprzedaż, czy rozwinąć swój fanpage. Bardzo ważną sprawą jest profesjonalny i autentyczny wygląd. Twój wizerunek ze zdjęcia powinien być spójny z Tobą i branżą, jaką reprezentujesz. W ten sposób budujemy wiarygodność. Posiadanie profesjonalnej galerii zdjęć wzmacnia Twój wizerunek eksperta. Klienci będą rozumieć, że Twój biznes jest stabilny, że w niego inwestujesz i traktujesz go serio. A gdzie możesz używać swoich zdjęć wizerunkowych? W mediach społecznościowych, na swojej stronie internetowej, do folderów reklamowych albo wizytówek.
Jeśli chcesz mnie o coś zapytać, proszę, napisz do mnie e-mail lub zadzwoń. Kontakt jest na mojej stronie internetowej. Do zobaczenia!